Za chwilę trochę opowiemy o historii też Toru Wyścigów Konnych na Służewcu. Ze mną są fantastyczni goście. Jest ze mną Barbara Bossak-Herbst. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
I Robert Zieliński.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną, tym bardziej, że o historii miejsca, które dumnie reprezentuję, czyli Toru Służewiec, można opowiadać godzinami. My musimy się zmieścić w kilkunastu minutach, ale damy radę.
Damy radę.
Damy radę i przede wszystkim zachęcam na początek do tego, żeby nas wysłuchać, ale przede wszystkim odwiedzić Służewiec, bo to, co jest na miejscu do zobaczenia i klimat, jaki jest na miejscu, myślę, że jest niepowtarzalny absolutnie nigdzie. Ale ty więcej, Basia, na ten temat opowiesz.
To prawda, ten klimat jest niezwykły i dlatego zresztą nazwałam Służewiec taką warszawską enklawą, ponieważ tor Służewiec znajduje się w sercu Warszawy, między Mokotowem i Ursynowem, więc łatwo go odwiedzić. To też jest bardzo ważne, bo nie wszystkie tory wyścigów konnych znajdują się w sercu miasta. Za tym długim murem, który otacza tor Służewiec i znany jest z tego graffiti, które często na tym murze się znajduje, znajduje się niezwykłe, olbrzymie miejsce dedykowane tylko i wyłącznie koniom, które działa cały rok jako ośrodek treningowo-mieszkalny, a od wiosny do jesieni otwiera swoje podwoje dla publiczności i można tam oglądać wspaniałe wyścigi w weekend.
Tak, to jest niezwykłe, bo mało osób o tym wie. 138 hektarów, w zasadzie w centrum miasta. No i historia tego toru. Tu mamy pokaz pięknych zdjęć archiwalnych, wtedy, kiedy tor został otwarty. No to też jest niebagatelny kawał historii.
To prawda i ten tor jest też niezwykły, bo jak się tam wchodzi, to mamy wrażenie, że jest to bardzo nowoczesne miejsce, ponieważ było od początku zaprojektowane właśnie z taką wizją na przyszłość. A powstało dość dawno temu, ponieważ tor Służewiec otworzył się dla publiczności 3 czerwca 1939 roku. Pomyślcie sobie Państwo, to też dość niezwykły moment, bo u progu wybuchu II wojny światowej. Ale zanim tor się otworzył, to tworzyli go rzeczywiście najwspanialsi architekci. Zygmunt Plater-Zyberk, Juliusz Żurawski, Franciszek Szanior, znane gwiazdy modernistycznej architektury. I jest to taki największy, jak ktoś lubi z Państwa architekturę, też największy kompleks takiej właśnie architektury modernistycznej w stolicy. Dość mało znany, bo tak jak mówię, skryty za tym murem i nie wszyscy o tym miejscu wiedzą. A miejsce było tak niezwykłe, że było nazywane zawsze miasteczkiem wyścigowym właśnie z racji tego, że oprócz tego, że jest dedykowane koniom, no to ma ogromne tereny zielone i ta wizja stworzenia tego miejsca była pomyślana bardzo szeroko, żeby stworzyć teren rekreacyjny w ogóle dla warszawiaków, w którym będą też działały różnego rodzaju restauracje i to miejsce miało przyciągać właśnie warszawiaków też nie tylko w dni wyścigowe, ale też poza nimi.
Tak było i tak jest. Myślę, że taką jedyną przerwą, to o czym wspomniałaś, tor został otwarty tuż przed wojną, później byliśmy zmuszeni zrobić przerwę, ale od samego początku było tak, że wyścigi i tor wyścigów konnych w Warszawie ściągał do siebie ogromną ilość publiczności i to tak naprawdę z każdej warstwy społeczeństwa, mam wrażenie.
To prawda. W ogóle to, że się te wyścigi otworzyły przed wojną, było w gruncie rzeczy bardzo szczęśliwym zdarzeniem, bo pewnie gdyby to się nie stało, gdyby na przykład otwarcie toru było przewidywane na wrzesień, to nie wiadomo, czy po wojnie w tej zupełnie innej rzeczywistości te wyścigi by tak na tym torze z powrotem zawitały. A dzięki temu, że obiekt już działał, właściwie całe środowisko, które przetrwało tą drugą wojnę światową, tam wróciło. I dżokeje, i właściciele, i mnóstwo osób z tego świata wyścigów konnych przedwojennego znalazło potem zatrudnienie tam w państwowych torach wyścigów konnych, czyli takim PRL-owskim przedsiębiorstwie, które prowadziło wyścigi do lat 90. I była to też taka enklawa społeczna właśnie dla miłośników koni, wyścigów i hodowli właśnie koni krwi angielskiej w stolicy. Tak naprawdę te złote lata wyścigów w Polsce rzeczywiście przypadały na okres PRL-u. I tak jak pani powiedziała, spotykali się tam bardzo różni ludzie. Od początku tor Służewiec był tak pomyślany, żeby była tam taka strefa elitarna i oczywiście nowe elity w tej nowej rzeczywistości powojennej tam zawsze bywały, ale jest to też niezwykle miejsce otwarte dla wszystkich, więc również ci, którzy chcą czas spędzać swobodnie i w przeszłości i dzisiaj tam znajdują dla siebie miejsce. Co jest wspaniałe, że na mitingach wyścigowych można całą uwagę poświęcać koniom, ale też ta formuła jest unikalna na tle innych na przykład dyscyplin sportu, dlatego że podczas właśnie meetingów jest czas, żeby się też spotkać z innymi ludźmi. Jest czas, żeby nie ma numerowanych miejsc, jest czas, żeby pokrążyć sobie właśnie po różnych częściach toru, powędrować, obejrzeć konie na padoku, oglądać je przy celowniku i również czas spędzać ze swoimi przyjaciółmi. Rzeczywiście w latach na przykład 70. były takie dni wyścigowe, kiedy na torze Służewiec można było spotkać, jakimś cudem się mieściło kilkadziesiąt tysięcy osób. Na przykład w latach 70. na derby zliczono chyba 45 tysięcy osób, z tego co pamiętam, wejściówek sprzedano. W ciągu całego sezonu w sumie tych wejściówek sprzedano 2 miliony, więc skala popularności była ogromna i naprawdę warszawiacy ciągnęli na tor Służewiec.
To jest wspaniałe, że tutaj możemy też oglądać fragmenty budowy toru. Przepiękna architektura, ale tak jak mówię, przede wszystkim do zobaczenia na miejscu. To, że architektura Służewca zachwyca do dziś, jest absolutnym świadectwem tego, że do tej pory mamy wycieczki nie tylko osób, które chcą zobaczyć wyścigi, ale które chcą właśnie zobaczyć te nowoczesne rozwiązania, o których powiedziałaś. Natomiast coś, co jest moim zdaniem bardzo interesujące i nie tak bardzo oczywiste, na wyścigach konnych od samego początku na Służewcu Było to miejsce spotkań, o czym mówiłyśmy, było to miejsce wyścigów, ale tam bardzo mocno był cały czas związek ze sportem, z jeździectwem i także w ogóle szeroko rozumianym sportem. Przecież tam były kluby sportowe.
Prawda. Chociaż to też taka specyfika w ogóle tej doby PRL-u, w ramach której też w wielu przedsiębiorstwach były kluby sportowe, ale one były szczególnie mocne właśnie w państwowych torach wyścigów konnych. Wiem, że tor się dochował znanych bokserów na przykład swego czasu. Na torze służewieckim oczywiście rozgrywane też były inne zawody, więc rzeczywiście on nie służył tylko wyścigom konnych. No był taką niezwykłą rzeczywiście areną i miejscem spotkań też dla sportowców. Przyciągał też na przykład publiczność świata piłki nożnej także, prawda? Więc po dziś dzień mamy znanych hodowców świata się na przykład wywodzą.
Bardzo dużo ludzi ze świata kultury, ze świata aktorzy, pisarze zawsze chętnie przychodzą na tor, chętnie odwiedzają to miejsce, inspirują się. Jest taka historia, która mnie nieustająco zachwyca. O tym stworzyliśmy pewien album, który mówi właśnie o historii głównie architektury toru Służewiec. I autorka tego albumu dogrzebała się w archiwach takiej informacji, że Brzechwa był zatrudniony na torze w trakcie wojny i ciekawa jest to porównanie, że wtedy był tworzona Akademia Pana Kleksa, czyli magiczny świat za murem, co jednoznacznie kojarzy się właśnie z torem. Natomiast jak mowa o gwiazdach, to na pewno trzeba zaznaczyć, że naszymi gwiazdami na torze to są przede wszystkim konie i tu zwracam się do Roberta, ale także trenerzy, którzy trenują te konie, no i jeźdźcy, którzy ich dosiadają, bo zawsze, jak w każdym sporcie jeździeckim, liczy się ta para, dżokej i koń.
Dokładnie tak. Ja spróbuję stać się takim ambasadorem wyścigów, który zachęci Państwa w 10 minut i zarazi tą pasją do wyścigów i do hodowli. 50% zadania tutaj w Poznaniu na Kawaliadzie w zasadzie jest wykonane, bo wszyscy, którzy się tutaj pojawili, to zakładam, że są ludzie, którzy kochają konie, a nawet może 3/4 tego zadania, ponieważ ludzie, którzy kochają też sport jeździecki, więc już tylko z tego dwa kroczki na Służewiec i do wyścigów konnych. Wyścigi konne to taki sport, który moim zdaniem łączy pokolenia i łączy różne grupy społeczne. To jest z jednej strony taki sport królów, ale jednocześnie sport dla wszystkich. Kiedy na Kentucky Derby pojawia się ponad 100 tysięcy ludzi, czy na Japan Cup w Tokio, albo ostatnio na Wielkiej Warszawskiej 20 tysięcy na Służewcu. I myślę, że to taki jedyny sport na świecie, gdzie w zasadzie z miejsca, kiedy kupi się konia, można od razu rywalizować nawet o wielkie cele, o wielkie trofea, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Można ścigać się swoimi końmi z królową angielską, szejkiem Mohamedem, władcą Dubaju, czy z rodziną Rothschildów, albo właśnie Znanymi postaciami ze świata sportu czy kultury. Wspominałyście o tych gwiazdach na Służewcu w latach 90. Maryla Rodowicz, Daniel Olbrychski byli właścicielami koni. Często pojawiał się Jan Englert, był nawet koni. Kazimierz Górski, nasz słynny trener, bywał. Teraz inny z selekcjonerów, Jerzy Engel, jest hodowcą i właścicielem koni na Służewcu, także ta pasja zaraziła już wiele znanych osobistości w tym kraju. I paradoksalnie czasami nie trzeba wcale jakichś wielkich nakładów finansowych, żeby stać się posiadaczem gwiazdy, i która zabłyśnie na torach Polski czy Europy. Ja podam kilka takich przykładów. Klacz Snow Fairy, uwaga, kupiona jako roczniaczka za 1800 euro, wygrała największe gonitwy świata i ponad 4 miliony funtów, więc jej właściciele więcej niż trafili szóstkę w Totka, ale to nie jest tylko ten świat zagraniczny. Choćby Bush Brave, trójkoronowany w Polsce, kupiony przez rodzinę Jaskulskich za 1800 euro, był tutaj królem, a Wabank, kolejny trójkoronowany koń, który zrobił wielką karierę zagraniczną, kosztował 4,5 tysiąca. Natomiast ostatni zakup do stajni Krzysztofa Ziemiańskiego z ostatnich lat, Time Master, koń roku 2020, kosztował, uwaga, 1000 euro, a wygrał już ponad pół miliona złotych, był koniem roku i był wspaniały. Oczywiście to nie jest zasada, trzeba mieć szczęście, więc nie wszyscy na to liczą, że za 1000 euro kupią czempiona, bo na drugim biegunie dla przeciwieństwa w latach 80. najdroższy roczniak na świecie, który kosztował 12 milionów dolarów, nie wygrał nawet jednego wyścigu. Ale jeżeli ma się intuicję, oko do koni i troszeczkę szczęścia, to można trafić gwiazd.
No właśnie, tutaj nam się prezentują różnego rodzaju gwiazdy, tak jak wspomniałam wcześniej, i dżokeje, i wśród dżokei, i wśród przede wszystkim koni mamy gwiazdy. Przed chwilą był tutaj Night Tornado, który dokonał ostatnio historycznego momentu, chwili i tak naprawdę wielu emocji nam dostarczył, wygrywając dwa razy Wielką Warszawską, co jest też nie lada wyczynem.
Dokładnie tak. Night Tornado zresztą też dużo nie kosztował. Za 7000 euro został kupiony przez trenera Krzysztofa Ziemiańskiego dla pana Traki, a dlatego, że biegał po boksie, udało się go oduczyć i dzięki temu trafił do Polski, a stanówka jego ojcem kosztuje w tym roku, w roku 2023 będzie kosztowała 100 tysięcy funtów, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja chciałbym jeszcze powiedzieć troszeczkę o tej historii, jak to się zaczęło wyścigów i dlaczego one są takie fajne i ważne, bo to jest przede wszystkim niebywała tradycja. Nie ma drugiej takiej dyscypliny sportu na świecie, która ma tak wielką tradycję. Angielskie derby w Epsom są rozgrywane nieprzerwanie od 1780 roku. To jest najstarsza cykliczna impreza sportowa. Nie przerwała ich nawet pierwsza i druga wojna światowa. Jedynie były do Newmarket przeniesione, bo były bombardowania pod Londynem. U nas też przez lata arystokraci pielęgnowali ten piękny sport i hodowlę, choćby pan hrabia Krasiński w Krasnem, gdzie wyhodował słynnego Rulera, rodzina Lubomirskich w Widzowie, gdzie biegał Mości Pan, Książę Pan, Lira, Saka Papier. To były naprawdę wspaniałe czasy. Jeszcze wtedy konie ścigały się na Polu Mokotowskim, a nie na Służewcu. Zresztą ścigały się też w innych miastach, bo w Lublinie, Sopocie, Wrocławiu, zresztą nadal we Wrocławiu i w Sopocie wyścigi się odbywają.
W Poznaniu też przecież były kiedyś.
W Poznaniu też i mamy nadzieję, że kiedyś do Poznania wyścigi konne wrócą i tutaj też będzie tor wyścigów konnych, bo żeby one się rozwijały, to tych ośrodków treningowych, hodowlanych, a też torów wyścigowych powinno być jak najwięcej. Ale właśnie jeszcze zahaczę do tej, Basiu, historii Służewca, o której mówiłeś w takim sensie wyścigowym, tak? Bo po wojnie ten sport odradzał się w takich trudnych warunkach. Już nasi królowie czy arystokraci nie mogli hodować koni. To była Polska komunistyczna, ale w państwowych stadninach hodowano naprawdę konie na bardzo wysokim poziomie. To było możliwe też dzięki temu, że po wojnie trafiły do Polski z Włoch poprzez Niemcy wspaniałe klacze, między innymi wyhodowane przez Federico Tesio, najlepszego hodowcę świata, i w takich stadninach jak Moszna, Golejewko, Jaroszówka, Widzów, Iwno przez lata hodowano wspaniałe konie. Zresztą jest tutaj z nami na trybunach pan Roman Krzyżanowski, który wyhodował Omena, Dietmara, Upsale, kombinację i kilka innych wspaniałych koni. Takim przełomem dla polskich wyścigów był rok 1964, kiedy Demona pod legendarnym dżokejem Mieczysławem Mełnickim wygrała St. Leger w Wiedniu i wtedy wyszliśmy też na Europę i były kolejne kroki ku temu. Konstelacja biegała w Jorku, ścigała się z klaczą królowej angielskiej Dunfermline, zajęła tam piąte miejsce, przegrała do niej naprawdę niewiele, a podobno dżokej Bolesław Mazurek był zamknięty przy kanacie w klatce i gdyby nie to, to ograłby najlepszą klacz świata. A później mieliśmy z tego samego rocznika, bo Konstelacja obrała w derby Pavimenta. To był chyba najlepszy koń, jakikolwiek został w Polsce wyhodowany. Koń, który wygrał Preis von Europa, wyścig grupy pierwszej w Kolonii, wygrał grupę pierwszą w Mediolanie i uwaga, ścigał się w nagrodzie Łuku Triumfalnego w Paryżu. Na 22 konie zajął tam 9. miejsce. Tych koni w czasach PRL-u świetnych było więcej. Skunks, Czubaryk, drugie, czwarte miejsce w Nagrodzie Europy. Krezus był tam drugi w Kolonii, także hodowano w tych państwowych stadninach wspaniałe konie.
Absolutnie konie zawsze brylują i dostarczają nam najwięcej wrażeń, natomiast ja tu widzę uśmiechniętego Szczepana Mazura, <laughs> który przemawia do mnie ten uśmiech zwycięzcy, bo to też są nasi bohaterowie, bo mało kto wie, Jak bardzo wymagający jest ten sport od jeźdźców. To znaczy każdy sportowiec zawsze mierzy się z tym, że to jest ogromny wysiłek. Natomiast jeśli chodzi o jeźdźców wyścigowych, jest to ogromny wysiłek nie tylko psychiczny, bo jest to duża presja, duża prędkość, ale także jest to wymagania, jeśli chodzi o wagę, co w sporcie jeździeckim nie do końca i nie zawsze jest aż tak bardzo restrykcyjne, z pewnością nie tak jak na wyścigach.
Tak, jest takie słynne powiedzenie Federico Tesio, że dżokej cierpi głód, aby zarabiać na chleb. W przypadku Szczepana Mazura, naszej gwiazdy, akurat ostatnio to było bardzo prawdziwe, bo miał spore kłopoty z wagą. Szczepan to taka nasza gwiazda, taki Robert Lewandowski wyścigów konnych, można powiedzieć. W ostatnich latach wyjeżdża na zimę albo do Emiratów, albo do Kataru i odnosi tam serię zwycięstw. Zresztą tych wspaniałych dżokejów. Polska to jest kraj, w którym można powiedzieć wielcy dżokeje rodzili się na pniu, mimo że te wyścigi troszkę przez komunę były zabite. Mieczysław Mełnicki, wspaniałe sukcesy. Dżokej, który wygrał w ciągu zaledwie 2 tygodni 3 razy derby w Austrii, Czechach i w Polsce. To jest wyczyn nie do powtórzenia. Jerzy Jednaszewski, który był uważany w Niemczech za najlepszego jeźdźca w latach 70., wygrał tam 2 razy Preis von Europa, a Yves Saint-Martin powiedział o Jerzym Jednaszewskim, gdyby ten człowiek urodził się we Francji, byłby najlepszym dżokejem świata, tak wspaniale jeździł. Był też znakomity Tomasz Dul, był Andrzej Tylicki, który wygrał 2 razy niemieckie derby w Hamburgu na Acatenango i na jego synu Lando. No i teraz jakby kontynuatorem tego wszystkiego jest właśnie Szczepan, którego wspominałaś, ale też warto podkreślić, że mamy prawdziwie międzynarodowe towarzystwo, bo przez lata tutaj Stefano Mura, zwycięzca na Night Tornado 2 razy Wielkiej Warszawskiej, a Rosjanie Anton Turgajew, Aleksander Reznikow przez lata byli czempionami, a teraz królują na Służewcu, uwaga, Kirgizi z tego egzotycznego kraju.
Stefano Mura.
W ubiegłym roku czempionem jeźdźców Sanżar Abajew, w tym roku Dastan Sabatbekow, który mam wrażenie, że też zrobi taką wielką międzynarodową karierę.
Basiu, chciałaś coś dodać?
Chciałam może dodać, że ze względu na te wymagania związane z wagą, wyścigi są też unikalne, bo jednak jest to sport, że tak powiem, koedukacyjny, czyli dżokejami mogą zostać też dziewczyny, kobiety i tak się dzieje, więc waga, drogie panie, to jest też szansa na karierę sportową, bo wyścigi właśnie, na wyścigach ścigają się i kobiety, i mężczyźni razem, w tych samych gonitwach.
To prawda i kobiety też mają bardzo duże sukcesy, plus to, że specjalnie dla naszych Amazonek stworzyliśmy serię wyścigów Women Power Series, która także się rozwija i także widać, że dziewczyny bardzo chętnie w niej biorą udział. Natomiast ja, Basia, jeszcze zatrzymam się przy tobie na chwilę. Stworzyłaś bardzo piękne dzieło, bo ja tak bym to nazwała. Twoja książka o warszawskiej enklawie. Nie pamiętam dokładnie, ile stron ma, ale potężne dzieło.
Dużo.
Dużo.
<laughs> To może odstraszyć, nie będę mówiła ile.
Dużo. Natomiast bardzo interesująca treść i chciałam cię zapytać przede wszystkim o to, co cię zainspirowało, kiedy pojawiła się ta pierwsza myśl, że napiszesz i stworzysz tę książkę.
Ja mieszkam niedaleko toru Służewiec i były takie lata, że wiedziałam, że on tam jest, ale zanim jeszcze właśnie totalizator sportowy objął swoim mecenatem to miejsce, to było troszkę przez chwilę zapomniane miejsce w Warszawie, więc ja chciałam je lepiej poznać, chciałam je opisać. Okazało się, że nikt tego przez długi czas nie robił. No i im głębiej w ten świat wchodziłam, tym bardziej byłam zafascynowana i zachwycona, jak silną jakąś pewną swoją odrębną kulturę sportową, swoją pamięć właśnie o tych najlepszych koniach i o dżokejach, o których można opowiadać długo, ten świat też posiada. I zarazem, że jest on otwarty. Z jednej strony jest unikalny, z jednej strony jest takim trochę pewną subkulturą, ale zarazem jest otwarty na nowych ludzi, którzy są zainteresowani końmi, którzy na przykład chcą posiadać konie albo chcą na tych koniach właśnie jeździć, spróbować swoich sił. Więc ta otwartość tego świata też była czymś niezwykłym, co mnie zachwyciło. Bo zobaczcie Państwo, wyścigi to w sumie no jest taki, można powiedzieć, archetyp sportowego wydarzenia moim zdaniem, tak? Ponieważ właściwie wszędzie tam, gdzie kiedyś były konie w historii, ludzie właśnie się ścigali, ludzie się bawili w wyścigi. Więc jest to z jednej strony już dzisiaj pewna subkultura w stylu angielskim, ale z drugiej strony pewien uniwersalny taki język komunikacji, rywalizacji, zabawy, dający nam dużo emocji, który jest zrozumiały na całym świecie, czy w Warszawie, czy w Hongkongu, czy w Niemczech, czy we Włoszech, czy w Australii. Co mnie też fascynuje, ta z jednej strony pewna lokalna unikalność, na przykład na torze Służewiec ścigają się i konie krwi angielskiej, i konie krwi arabskiej, co też jest taką naszą specyfiką.
I kłusaki francuskie jeszcze na to.
I kłusaki francuskie, więc jesteśmy tacy bardzo też różnorodni pod tym względem. A zarazem właśnie jest to pewien język sportu, który jest zrozumiały dla wszystkich globalnie.
Ten język jest zrozumiały, ale też czasami wymaga doprecyzowania, Robert, bo wbrew pozorom ludziom się wydaje, że konie z maszyny startowej startują, finiszują na celowniku, który też tutaj mamy i to jest takie proste, a wbrew pozorom to jest bardzo skomplikowana dyscyplina.
No na pewno tak. Tutaj jest połączenie bardzo wielu cech i wielu osób, które na to wszystko pracują, tak, bo tutaj zaczynamy od hodowcy, który musi wybrać klacz, pokryć ją odpowiednim ogierem, później wychować tego konia, ktoś go szkoli na torze, później jeździec musi go odpowiednio przeprowadzić w wyścigu. To jest kwestia psychiki, warunków fizycznych, stanu toru, to jest mnóstwo czynników, dlatego zachęcam do wizyty na Służewcu i zarażenia tą pasją. Chciałbym jeszcze troszkę powiedzieć o współczesnych właśnie polskich wyścigach, bo dużo powiedziałem o tych gwiazdach PRL-u, ale w 1993 roku nastąpiła prywatyzacja. Wtedy konie znowu mogły trafić do prywatnych hodowców, właścicieli. Wtedy też hodowaliśmy świetne konie i w państwowych stadninach, i prywatne. Choćby wspaniała Jamajka, klacz stulecia, czy trójkoronowany San Moritz, bijący rekordy toru Intens, który wygrywał z miejsca do miejsca. A w ostatnich latach bardzo popularne stały się syndykaty, o których tutaj już podczas kawaliady było Polegające na tym, że grupy kilku, kilkunastu, a nawet czasami kilkudziesięciu właścicieli na świecie czy w Polsce składają się na konie. Wtedy można kupić konie lepsze za większe pieniądze, a utrzymanie jest tańsze i wiele gwiazd dzięki temu do Polski trafiło. Wspominałem o Wabanku, który wygrał w kurorcie Baden-Baden wyścig grupy trzeciej, a później w treningu niemieckim zrobił wielką karierę, o Bush Brave'ie, ale też właśnie Night Tornado, który wygrał we Francji wyścig Listed w Lyonie. Natomiast w ostatnich latach potrafią z tymi końmi kupionymi na zachodzie rywalizować też konie polskiej hodowli. Stadnina w Mosznej wyhodowała świetnego Magnetika. W tym roku nagrodę prezesa totalizatora sportowego na Służewcu wygrał Neverland, wyhodowany przez Andrzeja Laskowskiego, trenera przed laty jokeja.
W Polsce.
Mieliśmy wspaniałą Incepcję czy Patronusa, polskiego konia polskiej hodowli, który wygrał derby. Natomiast chciałbym podkreślić jeszcze jedną rzecz, jeżeli chodzi o charakterystykę polskich koni wyścigowych, która ma trochę wspólnego właśnie ze sportem, ze światem jeździeckim. Te konie nie tylko w wyścigach płaskich, ale przede wszystkim w wyścigach płotowych i przeszkodowych, gonitwach skakanych spisują się fantastycznie. Zasłynął w ostatniej dekadzie Tumen, który wygrał 3 razy z rzędu Wielką Pardubicką, koń wyhodowany w Mosznej. Na początku wieku Galileo, ten polski, a nie ten z Coolmore, syn Jape'a, w Anglii na królewskim torze Cheltenham wygrał płotowy wyścig grupy pierwszej i to zaowocowało, uwaga, tym, że Anglicy, ci, którzy wymyślili wyścigi konne, przyjeżdżali do Polski na Służewiec kupować konie. W wyniku tego sukcesu Galileo kombinacja wyhodowana przez pana Romana w Jaroszówce została za 1 000 000 złotych sprzedana do Anglii. Dancer Life trójkoronowany podobnie. Niedawno, kilka lat temu, Tunis był najlepszym koniem płotowym we Francji, wygrał ponad 600 tysięcy euro, koń z Iwna, a więc stadniny tutaj niedaleko Poznania położonej. W wyniku tego Francuzi też kupują konie. Ja sam miałem przyjemność sprzedać im 2 konie od Cardinale, ponieważ po tych sukcesach Tunisa polskimi końmi trenerzy francuscy się zainteresowali. A więc nasze konie naprawdę dużo potrafią, zwłaszcza na długich dystansach i w gonitwach skakanych.
Basia trochę powiedziała o tym, czym się inspirowała, kiedy tworzyła swoją książkę. A powiedz, Robert, ty z wyścigami jesteś związany od lat, tak na zakończenie. Co ciebie najbardziej fascynuje w wyścigach konnych?
To bardzo trudne pytanie. Myślę, że jeżeli chodzi o same wyścigi, to są niesamowite emocje, to jest adrenalina, to, że w ciągu 2 minut rozstrzygają się czasami kilkuletnie starania wielu ludzi, żeby odnieść sukces, więc ta niesamowita petarda emocji, ale też miejsce Służewiec piękne pod względem architektonicznym, oazy zieleni w Warszawie, też klimatu, ludzi, którzy tam przychodzą, to są spotkania towarzyskie, a mnie osobiście tak najbardziej zainspirowała poprzez wyścigi Hodowla, to żeby studiować rodowody do kilkunastu pokoleń, szukać najlepszych rozwiązań, pomysłów, sposobów na to, jak wyhodować czempiona, to jest naprawdę fascynujące. To jest tak, nazywam to czasami górnolotnie, zabawa w Pana Boga, że chce się stworzyć takiego polskiego sekretariata i to jest fajna sprawa.
Bardzo Wam dziękuję. Basia, ja zakładam, że to nie jest Twoje ostatnie słowo, jeśli chodzi o książkę.
Mam nadzieję.
Na pewno. Jeżeli będziecie mieli Państwo szczęście, to będzie można razem z Basią kiedyś obejrzeć tor wyścigów konnych Służewiec, bo organizujemy też takie wydarzenia. Robert, ty myślę, że w swojej pasji będziesz podążał jak najdłużej i dziękuję, że razem ze mną tworzysz Służewiec i TV, które popularyzuje wyścigi.
No ja też bardzo dziękuję i mam wrażenie, że wyścigi konne, mimo tej wspaniałej historii, to jest także przyszłość. Wiem, że są bogate plany na rozwój tego Służewca, na remont, na rozwinięcie polskich wyścigów, więc mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce z nowymi miłośnikami wyścigów konnych, także tych z Poznania, a może też kiedyś na poznańskim torze wyścigów konnych. Ważne jest to, żeby tych ośrodków wyścigowych, hodowlanych, treningowych powstawało jak najwięcej, bo wtedy polskie wyścigi i hodowla na pewno się rozwiną.
Było jak najwięcej. Dziękujemy bardzo i mam nadzieję, że któryś z Państwa będzie tutaj za chwilę na tych trybunach oglądać też wyścigi już od kwietnia 2023. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.